Od kilkunastu tygodni dostajemy komentarze, maile, wiadomości na jeden temat. Miasta piętnastominutowe. Czy to dlatego, że ludzie nagle pokochali urbanistykę, nagle planowanie stało się interesujące i ważne? Z jednej strony trochę tak, a z drugiej <laughs> strony zupełnie nie, ponieważ jest nowa teoria spiskowa, która dotyczy właśnie miast piętnastominutowych i według niej te miasta to getta, narzędzie masowego zniewolenia i chów klatkowy. Skąd się wzięła ta teoria? O tym będzie w dzisiejszym programie. O tym, czym są miasta piętnastominutowe, zrobiliśmy już odcinek, który wkładam tutaj. A w ogóle o miastach piętnastominutowych, o chronourbanistyce dużo pisze Radek w swojej książce Cztery wymiary architektury, którą jeszcze dzisiaj można dostać w promocji z okazji jego imienin z darmową dostawą. Link do zakupu znajdziecie w opisie. I tutaj w rozdziale Chronourbanistyka jest omówiona koncepcja nie tylko miasta piętnastominutowego, ale także miasta dziesięciominutowego czy jednominutowego. To dopiero jest narzędzie do teorii spiskowych. Zostańcie z nami. Książkę polecam. Zacznijmy od tego, że miasto piętnastominutowe to koncepcja wymyślona przez profesora Sorbony Carlosa Moreno i ogłoszona w dwa tysiące szesnastym roku, więc nieprawdą jest to, co głosi teoria spiskowa, że wymyślił to Klaus Schwab w czasie pandemii. No nie. Miasto piętnastominutowe to też nie jest żadna rewolucja. To koncepcja, która opiera się o taką jednostkę urbanistyczną, pewien obszar, który już wcześniej był wykorzystywany jako narzędzie do projektowania miast. Jest to taki obszar y, najbliższego sąsiedztwa, y, w którego centrum czasami była szkoła, czasami y, rynek. Y, w innych y, koncepcjach urbanistycznych to mógł być węzeł komunikacyjny, na przykład przystanek metra, metra wokół którego lokalizowano y, takie centrum usługowe, lokalne centrum usługowe. W y, mieście piętnastominutowym natomiast nie ma koncepcji koncentracji usług w jakimś punkcie, tylko jest rozproszenie wszystkich funkcji w mieście. To jest nasycenie miasta różnorodnością funkcji, zarówno usług, jak i rekreacji, miejsc pracy, szkół i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wymieniłam w tym odcinku, w którym opowiadam o koncepcji miasta piętnastominutowego. I ta, ta koncepcja nie zakłada żadnego podziału, po prostu ona skupia się na tym, żeby człowiek mieszkający w danym miejscu miał w swoim zasięgu komunikacji pieszej lub rowerowej wszystko to, czego potrzebuje do codziennego życia. I wszystko nie oznacza tutaj dokładnie wszystkiego, czyli że nie musi być na, na te, na, w tej najbliższym sąsiedztwie, nie musi być lekarzy dokładnie każdej specjalizacji, tylko chodzi o te rzeczy, z których korzysta się na co dzień, najczęściej. Jak mówimy o korzystaniu z czegoś na co dzień, to nie myślimy o y, jakichś rzeczach wyjątkowych, jak pójście do opery na przykład. I teraz to, że coś jest w moim zasięgu, w moich piętnastu minutach dookoła mojego domu, to nie znaczy, że ja muszę z tego korzystać. To znaczy tylko, że ja mam taką możliwość. To, co teraz jest, na, na co teraz obowiązuje w ogóle rejonizacja nawet w Polsce, to są na przykład szkoły podstawowe.
Jest podstawówka najbliższa w okolicy, do której bazowo każde dziecko jest zapisane i może do niej chodzić, ale nie ma obowiązku chodzenia do tej szkoły rejonowej. Można zapisać dziecko do innej szkoły i ono może dojeżdżać albo chodzić gdzie indziej. Możemy sobie wyobrazić to na przykład tak, że bierzemy mapy Google, bierzemy tego ludzika i zrzucamy go w dowolne miejsce w jakimś mieście i z tego dowolnego miejsca ten ludzik zawsze sobie może podreptać na przykład do piekarni. I o to właśnie chodziło Carlosowi Moreno w koncepcji miasta piętnastominutowego. A jak się zorientowaliśmy, że coś się dzieje nie tak, że powstaje jakaś nowa teoria spiskowa? Zaczęły przychodzić takie komentarze. Proszę również poinformować słuchaczy o tym, iż opuszczanie strefy piętnastominutowej będzie penalizowane. Strefy będą odgrodzone od siebie. Pani zapomniała powiedzieć, że nie wolno będzie wychodzić poza granice tego miasta. Niewolnictwo i więzienie, super. Czyli getto. Czytając te komentarze, zastanawialiśmy się, na jakiej zasadzie możliwość pójścia po bułki do piekarni to getto. Dlaczego ktoś postanowił porównać dostęp do zieleni i rekreacji z więzieniem i niewolnictwem? Jakie strefy? Przecież ta koncepcja zasadniczo zrywa ze strefowaniem miasta. Co, o co chodzi w ogóle z penalizacją? I wtedy przyszedł komentarz, w którym padło elektryzujące spiskowców słowo Oxford. I nie chodzi tutaj o dyplom wyższej uczelni. Tylko jednego nie wspomniałaś. Chodzi o to, żeby wprowadzić pełną kontrolę ludności w danym mieście. Zobacz sobie, co wprowadzają w Oksfordzie od przyszłego roku. Podział miasta na strefy piętnastominutowe z możliwością wyjechania z danej strefy sto razy w roku. Nie dziękuję. Aha, czyli mamy to. Coś się dzieje w Oksfordzie. To były różne wersje oczywiście, czy jest planowane, czy to już się wydarzyło, czy już cały Oksford jest zamknięty, czy nawet, że trwają rozruchy, gdzie ludzie spontanicznie rozbijają, rozwalają jakieś bariery. To była absolutna nieprawda, całkowicie zmyślone. Ale postanowiliśmy iść za radą tych komentarzy i zobaczyć, co dzieje się w Oksfordzie, wyszukać ten temat i co się okazało. W rozpowszechnionej teraz teorii spiskowej największą rolę odgrywa koncepcja zmian transportowych, do których przymierza się Urząd Miasta w Oksfordzie. Ta koncepcja urzędu jest w istocie bardzo skomplikowana i jest y, trudna do zrozumienia, szczególnie dla kogoś, kto nie mieszka w tym mieście na co dzień, i bardzo trudna do wyjaśnienia, szczególnie jeżeli chce się to zrobić uczciwie. I być może z powodu tego skomplikowania stała się celem tych y, obrzydliwych manipulacji. Oksford to średniej wielkości miasto leżące w Anglii. Ma powierzchnię około czterdzieści pięć kilometrów kwadratowych i ludność około sto pięćdziesiąt tysięcy. Jest zbliżone pod względem powierzchni i ludności do warszawskiej dzielnicy Ursynów. Urzędnicy miejscy zidentyfikowali sześć kluczowych dla zakorkowania punktów w mieście, w których ma powstać monitoring. I teraz zaczyna się ta skomplikowana część.
Transport publiczny, piesi, pojazdy uprzywilejowane i rowerzyści będą mogli przemieszczać się przez te punkty zawsze i bez ograniczeń. Natomiast sprawa dla prywatnych samochodów wygląda tak, że mieszkańcy będą mogli przejeżdżać przez te punkty przez sto dni w roku. Od tej zasady jest jeszcze mnóstwo wyjątków. Po wykorzystaniu limitu trzeba będzie korzystać z innych tras, przy czym to miasto nie jest duże, więc do alternatywnych dróg nie jest daleko. Celem jest bardziej równomierne rozłożenie transportu samochodowego na inne ulice w mieście. Czy ta koncepcja to dobry pomysł? No, nie za bardzo. Ta koncepcja jest bardzo, bardzo skomplikowana i moim zdaniem sami mieszkańcy będą mieli trudności, żeby się w niej połapać. Wątpliwości może budzić też to sczytywanie tablic rejestracyjnych, bo można powiedzieć, że to jest jakieś zbieranie danych na temat tego, jak przemieszczają się mieszkańcy miasta. No ale taki system sczytywania tablic rejestracyjnych, no to istnieje chociażby przy wjazdach do niektórych galerii handlowych w Polsce, jeżeli chce się zaparkować, albo w Polsce także na niektórych autostradach także są sczytywane tablice rejestracyjne, żeby sprawdzić, czy przejazd został opłacony. Ale skąd w tej teorii spiskowej te sześć punktów w mieście, które ma być monitorowane, zostało połączone z miastem piętnastominutowym? W ogóle w dokumentach miasta Oxford to się w ogóle nie łączy. To znaczy ta strategia transportowa, te, te zmiany w transporcie, to, to są zmiany, które są projektowane od dwa tysiące piętnastego roku. Tam było szereg już konsultacji społecznych na ten temat. Natomiast koncepcja miasta piętnastominutowego pojawia się w innym dokumencie, w takiej wizji Oxfordu Local Plan dwa tysiące czterdzieści, który teraz jest konsultowany i to jest jedna z propozycji. Więc to są dwa zupełnie różne dokumenty. Jeden z nich jest jakby strategią transportową, a drugi jest wizją rozwoju gdzieś w przyszłości na najbliższe kilkadziesiąt lat, jakimś ideałem, do którego ten Oxford ma dążyć. Więc i w ogóle tam nie ma mowy o jakimkolwiek podziale na te strefy piętnastominutowe, więc to jest zupełnie, zupełnie coś zmyślonego. Są to połączone dwie rzeczy, jedno modne słowo koncepcja miasta piętnastominutowego, a drugie super skomplikowany system służący ograniczeniu korków w mieście, zakorkowania miasta, co prawdopodobnie też wszyscy mieszkańcy zakorkowanych miast by chcieli w swoim mieście, żeby były mniejsze korki. No ale cóż, okazało się to wodą na młyn dla jaki, jakiegoś manipulatora, który tę teorię spiskową stworzył. No i zobaczcie, jak jest skonstruowana ta teoria spiskowa. Zostały wzięte jakieś rzeczy, które są pewnymi elementami prawdy. No bo faktem jest, że zostało zidentyfikowanych tych sześć punktów w Oksfordzie, na których będzie monitoring, który będzie sczytywał tablicę. Jest coś w tych stu przejazdach rocznie. No co prawda to nie oznacza, że powyżej tych stu przejazdów to już nie będzie się można poruszać po mieście albo że nie będzie można przejechać do jakiegoś punktu w mieście, bo nie, no bo będzie można się wszędzie dostać, tylko będzie to odrobinę bardziej skomplikowane. Jest coś takiego jak miasto piętnastominutowe.
i pojawia się nawet w dokumentach Oksfordu, ale w zupełnie innych niż ta koncepcja transportowa. To wszystko zostało podlane jakimś sosem tajemnicy, getta, zniewolenia ludzi, czegoś, co brzmi bardzo tajemniczo, groźnie, co może przestraszać. Tak więc dwie zupełnie różne koncepcje skleiły się tutaj w jedną całość i zostały bardzo, bardzo zmanipulowane. No i pół biedy, powiedzmy, gdyby to dotyczyło tylko tego Oksfordu i gdyby to się działo tylko w Oksfordzie, ale ta teoria spiskowa z przykładem z Oksfordu zatacza bardzo, bardzo szerokie kręgi w internecie. Zaczęło się to dziać mniej więcej w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i teraz to już jest tak obudowane kolejnymi kłamstwami, kolejnymi manipulacjami, kolejn-, kolejny raz są do tego doklejane różne inne teorie spiskowe, yy, piętrowo nabudowywane jakieś rzeczy, że już w tym Oksfordzie budują barykady, które ludzie starają się obalić. Przecież to jest w ogóle, w ogóle, w ogóle nieprawda. Ani trochę to nie jest prawdą. Ale to będzie rzutować na to, w jaki sposób ym, ta część społeczeństwa podatna na takie manipulacje będzie patrzeć na ideę miasta piętnastominutowego. Bo jeżeli jakiekolwiek inne miasto będzie proponować swoim mieszkańcom, że y, będziemy starali się wprowadzić niektóre zalecenia miast piętnastominutowych, to niektórzy mieszkańcy mogą od razu protestować, bo będzie im się to kojarzyło z tym Oksfordem i z tą zmanipulowaną y, teorią spiskową. Tak więc ta teoria spiskowa wydaje się, że ma na celu tak naprawdę podburzyć zaufanie do koncepcji miasta piętnastominutowego. Mam nadzieję, że ten odcinek wyjaśnił Wam, czym jest ta teoria spiskowa, co jest w niej totalnym kłamstwem i manipulacją i gdzie jest to ziarno prawdy. Po rzetelną wiedzę warto sięgać do książek, a tylko do północy trwa darmowa dostawa książki Radosława. Przypominam i polecam. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, żeby zobaczyć odcinek o mieście piętnastominutowym, tym czym jest naprawdę. I kliknij tutaj, żeby subskrybować ten kanał po więcej wiedzy o architekturze i urbanistyce.